Serdecznie witamy na antenie Safira F M. Mamy niedzielę, dziesiątego września. W tym dniu, ale w tysiąc pięćset dwudziestym szóstym roku, Sejm Mazowiecki złożył przysięgę na wierność królowi polskiemu, oficjalnie potwierdzając inkorporację Mazowsza do korony. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku w Portugalii urodziła się superstulatka Maria de Jesus dos Santos. Przez krótki okres nosiła tytuł najstarszej żyjącej osoby na świecie. Zmarła w wieku stu piętnastu lat i stu czternastu dni. Nigdy nie paliła tytoniu ani nie piła zbyt wiele alkoholu. W swojej diecie preferowała warzywa i ryby, a do końca życia poruszała się o własnych siłach.
Czy zastanawialiście się, jak pogodzić miłość do bliźniego z wyzwaniami trudnych czasów, w których żyjemy? Jak zaufać Bożej sprawiedliwości? W tą niedzielę, w warszawskiej parafii starokatolickiej Pawła z Tarsu, kazanie oparte jest na nauce apostoła Pawła z listu do Rzymian, rozdział trzynasty, wersety od ósmego do czternastego. Nauczanie pod tytułem Jak kochać innych pod okiem sprawiedliwego Boga z pewnością pomoże Wam znaleźć odpowiedzi na kilka pytań. Nauka zagłębia się w starożytne słowa z bezpośrednim zastosowaniem do naszego współczesnego życia. Więcej dowiesz się na portalu starokatolicy kropka org.
Przegląd wydarzeń z kraju i ze świata. Warsztaty modlitwy i życia, szesnastotygodniowe kursy doskonalące i praktyki modlitewne rozpoczną się przy krakowskim klasztorze kapucyńskim dwunastego września. Oparte na chrześcijańskiej duchowości, pomagają w rozwijaniu relacji z Bogiem, innymi ludźmi i sobą samym. Pomysłodawcą jest Ignacio Larranaga, hiszpański duchowny, który doświadczył duchowej transformacji w wieku trzydziestu dwóch lat. Jego prace i metody ewangelizacji są znane i stosowane w ponad czterdziestu krajach. Larranaga zmarł w dwa tysiące trzynastym roku, ale jego dziedzictwo pozostaje żywe.
Około jednej trzeciej osób, które przebyły COVID, doświadcza przewlekłych objawów, w tym chronicznego zmęczenia. Ten stan może wynikać z uszkodzeń mitochondriów, przewlekłego stanu zapalnego i zmian w układzie odpornościowym. Aby zaradzić temu problemowi, zaleca się wieloaspektowe podejście terapeutyczne. Obejmuje ono optymalizację diety dla wsparcia energetycznego i redukcji stanu zapalnego, stosowanie ziół wspomagających układ odpornościowy oraz zarządzanie stresem. Kluczową rolę odgrywają także indywidualne konsultacje z ekspertami i dbanie o podstawowe zasady zdrowego stylu życia, takie jak właściwy wypoczynek.
Prezydent brytyjskiego Evangelical Alliance, Gavin Calver, zareagował na raport o nadużyciach duchownych, w tym przez znanego lidera chrześcijańskiego, Nikea Pilavici. Calver podkreślił, że nadużycia nie mogą mieć miejsca w ewangelicznych kościołach i wezwał do głębokich reform.
Wskazał na potrzebę ochrony ofiar i zakończenia praktyk autopromocji kosztem Ewangelii. Zapowiedział również wsparcie dla ofiar nadużyć.
Podczas uroczystości jubileuszowych w parafii w Ostrowie Kościelnym, prymas Polski arcybiskup Wojciech Polak podkreślił, że Kościół to nie korporacja, ale wspólnota życia, wiary i miłości. Parafia z ponad pięćsetletnią historią i zabytkowym kościołem była tłem dla przypomnienia o głębszej, duchowej naturze Kościoła. Arcybiskup Polak wskazał, że jedność w Kościele opiera się na wierze i miłości, a nie na efektywności i strategii.
Rozpoczęła się rejestracja na Europejskie Forum Liderów w Wiśle, które odbędzie się w maju przyszłego roku. Wydarzenie jednoczy i kształci ewangelikalnych liderów z Europy. Program konferencji obejmuje seminaria, sesje mentoringowe i networking. Głównymi prelegentami będą René Brewel, John Dixon i Roland Wellner.
Grupa ewangelicka Torrents de Vie z Francji znalazła się pod ostrzałem mediów i rządu po tym, jak reporterka z ukrytą kamerą nagrała ich działania i wyemitowała je w telewizji. Reportaż wykazał kontrowersyjne praktyki związane z tożsamością i orientacją seksualną. Francuska minister Couillard potępiła te działania i zadeklarowała, że zostaną zbadane przez prokuraturę. Kontekst tej sprawy to napięcie pomiędzy prawem do wolności religijnej a prawami osób L G B T, zwłaszcza na tle nowego prawa we Francji, które zakazuje terapii konwersji, określając ją jako homofobiczną.
Często myślimy, że nie mamy czasu na realizację naszych marzeń czy celów. Problem jednak nie tkwi w braku czasu, ale w niewłaściwych priorytetach. Każdy z nas ma do dyspozycji dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale to, jak je wykorzystamy, zależy od naszych priorytetów. Zamiast więc mówić, że nie mam czasu, warto zastanowić się, co naprawdę jest dla nas ważne i przemyśleć nasze priorytety. Aby to zrobić, możemy zadać sobie trzy kluczowe pytania. Kim chcę się stać? Z czego chcę być znany i co jestem gotów poświęcić, by te cele osiągnąć? Odpowiedzi pomogą nam lepiej zarządzać naszym czasem i życiem.
To był serwis informacyjny Safira F M. Życzymy błogosławionej niedzieli i do usłyszenia niebawem.